Rolnik szuka żony. Nicola zaskoczyła obserwatorów wyznaniem. Jak się okazuje, kandydatka na żonę Dariusza zmagała się w przeszłości z depresją. Nicola to uczestniczka 10. edycji Rolnik szuka żony, w której walczyła o względy Dariusza. Choć mężczyzna wybrał właśnie ją spośród pozostałych kandydatek, to ostatecznie ich relacja nie przetrwała próby czasu. Nie poczułem czegoś więcej i zakończyłem ten związek, zdradził Dariusz Marcie Manowskiej w finale programu. Nicola dzięki udziałowi w Rolniku zdobyła sporą popularność, którą stara się na co dzień wykorzystać w mediach społecznościowych. Niedawno otworzyła się na Instagramie w temacie zdrowia, Rolnik szuka żony. Nicola dostaje wiadomości od widzów o depresji. Nicola ujawniła na Instagramie, że w ostatnim czasie dostaje dużo wiadomości od internautów na temat zdrowia psychicznego. Uczestniczka Rolnik szuka żony zasugerowała, że depresja to choroba naszych czasów. Jest mi ogromnie przykro, jak wielu z nas przeżywa teraz gorszy czas i jest takich osób coraz więcej. Zastanawiam się często, czym jest to spowodowane. Chyba przez tę szybkość tego świata, to wszystko, co się wokół dzieje, powiedziała. Rolnik szuka żony. Nicola zmagała się z depresją. Nigdy o tym nie mówiłam. Nicola zdobyła się tym samym na osobiste wyznanie. Jako nastolatka zmagała się z depresją. Nigdy o tym nie mówiłam publicznie i nie chciałam o tym mówić, ale jeśli ma to komuś pomóc, to zrobię to. Na tym zdjęciu widzicie mnie w wieku 17 lat, z depresją, bez jakiejkolwiek nadziei, że będzie dobrze, czytamy. Nicola wyznała, że udało jej się wygrać z podstępną chorobą, choć nie było łatwo.
Dziś pragnie jednak uświadamiać innym, że z wielu momentów kryzysowych da się wyjść. Czemu pokazuję wam to zdjęcie i o tym mówię? Bo pokonałam to cholerstwo 5 lat temu. I też nie wierzyłam, że będzie dobrze. Niech to stories temu, kto nie ma nadziei, ją da i pokaże, red. Że z depresji można wyjść. Nie jest to proste, ale jest możliwe. Będę się dziś za was modlić, za tych wszystkich, którzy stracili już nadzieję, lub po prostu źle się mają, napisała uczestniczka Rolnik szuka żony. Pełen wpis znajdziecie w naszej galerii u góry strony. Potrzebujesz pomocy? Jeśli potrzebujesz rozmowy z psychologiem, możesz zwrócić się do całodobowego Centrum Wsparcia pod numerem 870 22 22. Pod telefonem, mailem i czatem dyżurują psycholodzy Fundacji Itaka udzielający porad i kierujący dzwoniące osoby do odpowiedniej placówki pomocowej w ich regionie. Z centrum skontaktować mogą się także bliscy osób, które wymagają pomocy.